Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Motonews. Jak zwykle, jak co każde 2 tygodnie prezentujemy Wam najważniejsze informacje ze świata motoryzacji, ale zanim to zrobimy, pozwolę sobie jeszcze osoby, które jeszcze tego nie robią, zaprosić do subskrybowania naszego kanału, ponieważ sprawdzałem sobie statystyki i około połowy osób, które oglądają Motonewsa, nie subskrybuje naszego kanału, także jeśli jeszcze tego nie robicie, przemyślcie to. Wy będziecie na bieżąco, nam będzie bardzo miło, no i generalnie nie ma tutaj nic do stracenia. A teraz już zaczynamy. Na początek mamy dane dotyczące najczęściej, najchętniej kupowanych samochodów w Polsce i od razu zaznaczę, że chodzi tutaj o samochody kupowane przez osoby prywatne, a nie na firmy, czyli wszelkiego rodzaju służbówki, flotówki i tym podobne. W to zestawienie się nie zaliczają, a przedstawię Wam 5 najpopularniejszych aut na polskim rynku. Na miejscu piątym Fiat Tipo 4875 egzemplarzy. Czwarte miejsce zajęła Skoda Fabia 5358 egzemplarzy. Na trzecim miejscu Toyota Corolla 5529 aut. Na drugim miejscu Toyota Yaris 7154 auta. A najchętniej kupowane auto przez Polaków to Dacia Duster. Wiem, nic, kompletnie nic ekscytującego, w zasadzie same kompakty, a na czele rankingu SUV łamane na crossover, no ale niestety taki mamy rynek. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego ludzie skłaniają się do tego, by kupować aż tyle SUV-ów, to próbowaliśmy odpowiedzieć na to pytanie w naszym odcinku, do którego odnośnik znajdziecie gdzieś na górze ekranu. Kolejny news jest w sumie dosyć zabawny, a to dlatego, że internet obiegła informacja mówiąca o tym, że dwa prototypowe egzemplarze nowej Corvette C8 zostały odholowane na parking policyjny po tym, gdy dwóch pracowników koncernu GM rzekomo ze sobą ścigało się po drodze. Oczywiście wszystko w ramach nauki i testów. Ścigali się ze sobą i zostali przyłapani w momencie, gdy przekraczali dozwoloną prędkość o 42 km na godzinę, co również wedle prawa stanu, w którym to się właśnie stało, skutkowało tym, że tychże dwóch pracowników zostało tymczasowo aresztowanych, a amerykańska policja wrzuciła ich zdjęcia do internetu. Rolls-Royce chwali się i cieszy ze swojego rekordowego 2019 roku. Rekordowego oczywiście pod względem ilości sprzedanych samochodów. Okazuje się, że Rolls-Royce sprzedał 5125 egzemplarzy, co jest najlepszym wynikiem w 116-letniej historii tej marki. Niemal 40% sprzedawanych samochodów natomiast stanowią modele Cullinan.
Czyli raz jeszcze mamy przykład tego, że SUV stanowi jakiś hit sprzedażowy, nawet w marce, którą można określić mianem, nie wiem, hiperpremium, bo wydaje mi się, że powiedzieć o Rolls-Royce, że jest premium, to troszeczkę za mało. A na dodatek tego wszystkiego 60% osób, które kupiło Rolls-Royce'a Cullinana, to klienci, którzy do tej pory w ogóle nie byli związani z marką Rolls-Royce, a więc SUV w ofercie tej marki przyciąga do nich nowych klientów. Firma Sony zaprojektowała swojego concept cara. Tak, dobrze słyszeliście, Sony. Czyli gigant technologiczny robiący całą masę elektroniki, ale jeszcze do tej pory nie były to samochody. A jak wiadomo, bardzo prawdopodobnym jest, by w najbliższej przyszłości samochody w głównej mierze stały się właśnie elektryczne, a więc może samochody będzie można podpiąć gdzieś pod miano elektroniki? Nie wiem, w sumie nieważne. Sony Vision-S, bo tak nazywa się ich samochód koncepcyjny, to samochód w pełni autonomiczny, którym Sony chce zwizualizować przyszłość motoryzacji. Do napędu służą dwa silniki elektryczne, które mają pozwolić na rozpędzenie tego sedana do setki w nieco ponad 4 sekundy. A to oznacza, że to auto wyglądowo oraz osiągowo miałoby być plasowane gdzieś blisko Porsche Taycana oraz Tesla Model S. I swoją drogą to, że Sony postanowiło wypuścić swój samochód, skłoniło mnie do pewnych przemyśleń. A mianowicie, jako że samochody elektryczne w swojej konstrukcji, zwłaszcza mechanicznej, jeśli chodzi o silnik elektryczny, są zdecydowanie mniej złożone, mniej skomplikowane i łatwiejsze w wyprodukowaniu, niżeli samochody spalinowe. Dlatego też wydaje mi się, że w przyszłości sporo firm, które do tej pory w żaden sposób nie były związane z motoryzacją, mogą właśnie wkroczyć na ten rynek. Dajcie znać, co wy sądzicie, napiszcie w komentarzu. Natomiast jeszcze tak nadmienię, że w kontekście przyszłości motoryzacji, w niedalekiej przyszłości na naszym kanale pojawi się film na ten właśnie temat, także bądźcie czujni.
Okay.
Jeśli chodzi o nasze wewnętrzne newsy, to pozwolę się odnieść do Waszych komentarzy na temat naszej serii Stories i chcę, żebyście wiedzieli, że nie mamy tych komentarzy głęboko tam, gdzie słońce nie dochodzi, ale po prostu nagrywaliśmy te odcinki już dobrych kilka miesięcy temu i obiecujemy, że kręcąc przyszły sezon postaramy się jak najbardziej, by te odcinki były dłuższe, bardziej merytoryczne. Macie to naprawdę jak w banku, natomiast jeśli chodzi o ten obecny sezon, to tak naprawdę do jego końca zostały nam jeszcze dwa odcinki. W najbliższą niedzielę poznacie niezwykłego Skyline'a R32 oraz jego właściciela Adriana, natomiast w kolejną niedzielę będzie Karol oraz jego przepięknie utrzymany W114 Coupe. Godzina 20 na kanale, pamiętajcie i oglądajcie, bo po tym ostatnim odcinku, czyli po odcinku z Karolem i z jego Mercedesem, najprawdopodobniej znowu będzie kilka miesięcy bez tej serii na naszym kanale.
Czemu? Bo są trudne w realizacji, Matus sam o tym bardzo dobrze wiesz. Wiesz, że pochłaniają bardzo dużo czasu, dużo logistyki, dużo planowania i nie jest to wcale takie proste, jak mogłoby się wydawać i jak pewnie niektórzy myślą.
Wiem, zadałem to pytanie za widzów, żebyś im odpowiedział na nie.
No to mnie nie denerwuj, dobrze? I tak jeszcze na koniec informacyjnie spekuluje się, że w niedalekiej przyszłości ma pojawić się nowe Subaru BRZ oraz nowa Toyota GR86. I tak, nie przejęzyczyłem się tutaj, auto to będzie się nazywało gr86, a nie gt86, w związku z tym, że Toyota stara się wprowadzać tą swoją nową nomenklaturę i nowe skróty do nowych modeli samochodów, tak jak weszła nam na rynek nowa Toyota GR Supra, bo tak poprawnie wymawia się to na tą nazwę modelu. Swoją drogą, jeśli jeszcze nie widzieliście testu tego samochodu na naszym kanale, to odnośnik macie na górze ekranu. W niedalekiej przyszłości pojawi się również Toyota GR Yaris, no i tak też będzie Toyota GR86, natomiast dla niewtajemniczonych GR to skrót od Gazoo Racing, czyli od nazwy sportowego działu marki Toyota. Jeśli chodzi o moc tych samochodów bliźniaczych ze sobą, no to jeszcze nie ma konkretnych informacji, natomiast mówi się, że będzie to na pewno około 250 koni mechanicznych. No zresztą w sumie słabo byłoby, jeśli te w sumie stricte sportowe samochody byłyby słabsze, jeśli chodzi o moc silnika, niż nowy nadchodzący Yaris, który jak wiadomo ma mieć około 260 koni mechanicznych.
Wow!
Dobra, nie przedłużam już, kończę i żegnam się z Wami, dziękując przy okazji, że dotrwaliście do końca i że jesteście z nami. Przy okazji zaproszę Was na nasze sociale, tym bardziej warto, myślę, że nas obserwować, ponieważ w niedalekiej przyszłości pojawi się na naszym kanale nowa i sądzę, że naprawdę ciekawa seria. Także stay tuned, oglądajcie nas, obserwujcie nas, będzie ciekawie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Hej, pa!
Co to masz na stole?
Kartki.
Nie no, to tutaj.
To jest ten uchwyt na długopisy. Albo na kredki. No tutaj wkładasz kredki i masz taki stojaczek fajny.
Fajne.